Dyrekcji Lasów Państwowych w Łodzi na tegorocznej akcji sprzątaMY. W dzisiejszym wydarzeniu są z nami pan Edward Siarka, sekretarz stanu w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, pan Józef Kubica, dyrektor generalny Lasów Państwowych wraz z dyrektorem regionalnym, panem Dariuszem Pieniakiem, pan Karol Młynarczyk, wicewojewoda łódzki, pan Andrzej Górczyński, członek zarządu województwa łódzkiego, pan Tomasz, pan Tadeusz, przepraszam, Grodkowski, wicestarosta skierniewicki, pan Krzysztof Jażdżyk, prezydent Skierniewic, pan generał brygady, pan Artur Kępczyński, szef Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych. W dzisiejszym wydarzeniu uczestniczy także pan Piotr Ćwik, zastępca szefa kancelarii wraz z panem Andrzejem Derą, sekretarzem stanu kancelarii oraz panem Pawłem Sałkiem, doradcą prezydenta. Panie prezydencie, proszę o zabranie głosu.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Panowie Ministrowie, Szanowni Panowie Dyrektorzy, Szanowny Panie Generale, Szanowni Państwo Oficerowie, żołnierze, funkcjonariusze, harcerze, wszyscy dostojni przybyli goście, Szanowni Państwo nauczyciele i wychowawcy, dyrektorzy szkół, ale przede wszystkim druhny, druhowie, droga młodzieży, Szanowni Państwo. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję Panu Ministrowi, bardzo dziękuję Lasom Państwowym, wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania tej kolejnej edycji akcji sprzątaMY. Zaczęliśmy ją w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Po co? Po to, żeby dać sygnał na całą Polskę, do wszystkich naszych rodaków, żeby zadbać o las, żeby zadbać o środowisko naturalne, które nas otacza, aby stworzyć kilka ważnych elementów, które w moim przekonaniu są bardzo ważną częścią czegoś, co ja nazywam nowoczesnym, sprawnym i dobrze funkcjonującym państwem. Nowoczesne, sprawne i dobrze funkcjonujące państwo to nie tylko państwo, które ma sprawną armię, które ma sprawne służby, które ma dobrze funkcjonującą i dobrze wyposażoną policję, straż pożarną, które, którego instytucje są instytucjami dobrze funkcjonującymi, sprawnie działającymi, który ma dobry system ochrony zdrowia i wszystkie inne ważne dla funkcjonowania państwa, te najbardziej znane i najczęściej wymieniane. Ale to także takie państwo, gdzie mają dobre warunki To państwo, w którym ludzie żyją w dobrej, sprzyjającej zdrowiu i długiemu życiu, sprawności atmosferę. Nie dzieje się tak w sytuacji, kiedy żyjemy, kiedy mieszkamy w środowisku zaśmieconym. Nie ma nic bardziej nieprzyjemnego niż moment, w którym z najbliższymi do lasu i wchodząc do niego napotykamy brudy, góry śmieci, czasem nieprzyjemne zapachy nawet. To nie jest przyjemność z wypoczynku i co najważniejsze, to nie jest zdrowe. I to nie tylko dla nas w momencie, kiedy do tego lasu wchodzimy i widzimy to wszystko i jesteśmy tego świadkami. Wdychamy te zanieczyszczenia. Ale pamiętajmy o tym, że one wnikają. Wnikają w glebę, przenikają do wód podziemnych i później są cichym trucicielem nas wszystkich bardzo często przez wiele, wiele, wiele lat. Dlatego tak bardzo ważne jest, abyśmy na co dzień dbali o środowisko naturalne, właśnie także to wokół siebie. Abyśmy od maleńkiego uczyli dzieci tego, że jeżeli jesteś gdzieś, jeżeli przebywasz w środowisku naturalnym, jeżeli coś zużyłeś, jeżeli wypiłeś napój, jeżeli otwarłeś puszkę, jeżeli coś zużyłeś, to nie zostawiaj tego w lesie. Zabierz to ze sobą. W lesie, na tej akcji jednocześnie realizujemy bardzo ważne dzieło edukacyjne. Pokazujemy wszystkim, że można i że warto. Ogromnie wszystkim Państwu dziękuję, dziękuję wychowawcom, dziękuję młodzieży, wszystkim wolontariuszom za tą obecność, dziękuję żołnierzom, dziękuję funkcjonariuszom, a przede wszystkim dziękuję naszym leśnikom, dziękuję panu ministrowi za pomoc w zorganizowaniu tej niezwykle ważnej akcji, za to, że możemy być tutaj dzisiaj w tak bardzo godziwych i miłych warunkach, ale po to, żeby to pokazano, że jesteśmy i sprzątamy. My sprzątamy. Bo jak wiecie, to sprzątamy z tym my na końcu, to my jest bardzo zaznaczone. O nie chodzi o to, że ktoś sprząta za nas. Nie chodzi o to, że ktoś przyjdzie i posprząta. Nie chodzi o to, że mama posprząta. Kochani, nie. My sprzątamy. My zabieramy po sobie. My odnosimy po sobie. My wrzucamy do kosza, do tego, do którego trzeba. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście dzisiaj, że dokładnie właśnie to robicie, że chodzicie po tym lesie, który zresztą jest lasem bardzo pięknym i czystym. Ta ręka leśników dba o ten las.
w Polsce były lasami pięknymi i czystymi. Także te w najbardziej uczęszczanych miejscach. Także te, które są wokół kurortów, nad morzem, nad jeziorami, czy w górach, tam gdzie przechodzi, zwłaszcza w okresie wakacyjnym, całe mnóstwo turystów, grup dzieci, młodzieży, gdzie wiecie doskonale, jak często właśnie można spotkać rzuconą plastikową butelkę, rzucone papiery czy kartony po napojach. Chodzi o to, żeby ich nie było. O to musimy się wszyscy starać. To nie jest kwestia tylko naszej przyszłości, ale tak jak powiedziałem, zanieczyszczenia wnikają do ziemi i są przez dziesięciolecia. Trudno aż w to uwierzyć, że szklana butelka rzucona gdzieś w lesie czy na łące może w tym miejscu leżeć i rozkładać się przez ponad pięćset lat. pięćset lat, coś niewyobrażalnego. A zaleganie plastikowej butelki liczy się na stulecia. Zanim ona rozłoży się, zanim stanie się częścią ziemi, a nie będzie niszczącym brudem. Zawsze trzeba się nad tym zastanowić, zanim podejmiemy tą decyzję o wyrzuceniu czegoś po prostu tak. Dlatego bardzo Wam też dziękuję, że jesteście i że pokazujecie, że jeżeli ktoś rzuci, to potem trzeba to zbierać. Nasi leśnicy, leśnicy zbierają sto tysięcy metrów sześciennych, sto tysięcy metrów sześciennych śmieci rocznie, tysiąc wagonów, kochani, śmieci rocznie jest zbieranych w polskich lasach. Przed chwilą pan leśniczy mówił mi, że trzy metry kwadratowe to on zbiera miesięcznie w lesie śmieci. Aż trudno sobie to wyobrazić. To jest naprawdę bardzo dużo. Gdyby każdy dbał o to, żeby nie zostawiać po sobie tych nieprzyjemnych śladów, mielibyśmy nie tylko znacznie piękniejsze otaczające nas środowisko, ale byłyby także wielkie oszczędności w lasach państwowych, bo to są ogromne pieniądze, które są co roku wydatkowane właśnie na sprzątanie. Na sprzątanie niestety po nas wszystkich, po naszej obecności w lesie. Po tym, jak korzystamy z tej przyrody. Zachowajmy tą przyrodę, korzystając z niej w takim stanie, żeby mogła ona służyć innym, żeby ona mogła w przyszłości służyć także następnym pokoleniom. Jeszcze raz wszystkim Państwu dziękuję za organizację tej akcji. Dziękuję także moim współpracownikom z Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej. Dziękuję wszystkim osobom, które się zaangażowały, ale zwłaszcza dziękuję wszystkim nauczycielom, wychowawcom i młodzieży, i żołnierzom, funkcjonariuszom za to, że jesteście Państwo tutaj i w czynny sposób bierzecie udział w tej, w tej akcji. Dziękuję także naszym leśnikom i Dyrekcji Lasów Państwowych za to, że lasy są przygotowane po raz kolejny niezawodnie do tego, byśmy mogli do nich już dosłownie za kilka dni przyjechać na letni wypoczynek.
Wszystkim obecnym tutaj młodym ludziom, wszystkim Państwu życzę spokojnych, dobrych wakacji, życzę spełnienia wszystkich wakacyjnych marzeń. Teraz jeszcze póki rok szkolny trwa i jeszcze jeśli toczą się jakieś boje o oceny, to trzymam kciuki, żeby te wszystkie boje o oceny zakończyły się dla Was powodzeniem. Ale przede wszystkim życzę Wam spokojnego wypoczynku, żebyście w czystej przyrodzie mogli spędzić ten wakacyjny czas, nabrać sił do powrotu do szkoły, do nauki, z nową energią, z animuszem, z wiarą w sukces, bo to jest niezwykle ważne. Wszystkim Państwu życzę wszystkiego dobrego i z całego serca dziękuję.
Dziękujemy, panie prezydencie, i zapraszamy pana prezydenta wraz z małżonką do zrobienia wspólnych zdjęć z uczestnikami. Wojska Obrony Terytorialnej.